Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj będziemy mogli chociaż pokrótce rozważyć Słowo Boże. Jak widzicie, kontynuuję serię właśnie tych odcinków plenerowych, nagrywanych telefonem. Za mną taka piękna łączka z ostami. Bardzo ładnie to wygląda. Tak troszkę niebiesko, troszkę fioletowo. I jak tak sobie spaceruję, często rozmawiam z Bogiem na przykład, albo myślę o różnych rzeczach. I przyszedł mi do głowy taki fragment zapisany w Przypowieściach Salomona w 17 rozdziale, w wersecie 17. Tam jest napisane: przyjaciel zawsze okazuje życzliwość, rodzi się bratem w niedoli. I kilka takich słów odnośnie przyjaźni. Czym ona tak naprawdę jest? Prawdziwy przyjaciel to jest człowiek, który nie jest niezawodny, bo nie ma takich ludzi. Każdy z nas może popełnić błędy, może coś zawalić, może w czymś się pomylić, tak? Może się źle zachować. Ale jeżeli ktoś jest prawdziwym przyjacielem, to jest osobą, na którą zazwyczaj zawsze możemy liczyć. Która niezależnie od okoliczności będzie miała dla nas życzliwe słowo, która będzie lojalna w stosunku do nas. Czyli w momencie, w którym jakieś niesprzyjające okoliczności pojawią się w naszym życiu, czy na przykład jakieś osoby będą nieżyczliwie do nas nastawione i będą próbowały przeciągnąć tą osobę na swoją stronę, on okaże się lojalny i nie pozwoli na to, żeby ktokolwiek wpłynął na naszą obopólną relację. Kolejna rzecz to jest to, że prawdziwy przyjaciel to jest człowiek, który wie o nas bardzo wiele. Nie chcę użyć słowa wszystko, dlatego że tak naprawdę takie totalne wszystko wie o nas tylko Pan Bóg. Natomiast przyjaciel zazwyczaj wie o nas bardzo dużo, ponieważ jest osobą, przed którą się otwieramy, której ufamy, której zawierzamy jakieś swoje tam przemyślenia, sekrety i tak dalej. I nie wynosi tego dalej, nie wykorzystuje tego przeciwko nam, nie sprzedaje tego dalej, o tak powiedzmy. I tutaj właśnie w tym fragmencie jest powiedziane, że prawdziwy przyjaciel zawsze jest życzliwy i rodzi się bratem w niedoli. Wspomniałem wcześniej, że człowiek jest zawodny, tak? Każdy, nawet najlepszy, najcudowniejszy człowiek może nas zawieść. My też, jako ludzie, jako przyjaciele kogoś innego, tak? Też możemy kogoś zawieść, możemy coś zrobić nie tak. Ale jest taki jeden przyjaciel, który nie zawiedzie nas absolutnie nigdy. I tym kimś jest właśnie Pan Jezus.
On powiedział: jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli będziecie czynić to, co ja wam nakazuję. Więc Bóg chce się z nami przyjaźnić. Abraham jest nazwany przyjacielem Boga, podobnie jak Mojżesz. Więc jest możliwe stworzenie właśnie takiej zażyłej, intymnej relacji z Bogiem, takiej opartej na atmosferze wzajemnej akceptacji, zaufania, życzliwości, poświęcenia itd. Z tym, że jest różnica pomiędzy przyjaźnią z Bogiem, a przyjaźnią taką międzyludzką. Zauważcie, że przyjaciel jest nam potrzebny zazwyczaj do czego? Tak mówiąc typowo po ludzku, tak? Żeby był osobą, z którą możemy fajnie spędzić czas, czy której możemy się wyżalić, która cieszy się naszymi radościami, smutkami. O właśnie, i tak a propos, prawdziwy przyjaciel może być rozpoznany nie tylko po tym, jak reaguje na nasze porażki, ale też w jaki sposób reaguje na nasze sukcesy. Jeżeli potrafi się cieszyć z naszych sukcesów, nawet jeżeli sam może w danym momencie żadnych nie odnosić, to jest prawdziwie, życzliwie nastawiona do nas osoba, tak? To też warto jest o tym pamiętać. I wracając do tego, co mówiłem, potrzebny jest nam przyjaciel właśnie do tego, żeby dzielić z nim radości, smutki, fajnie spędzić czas, tak? Żeby czasami po prostu ktoś przy nas był i nas zwyczajnie wysłuchał, czy poklepał po ramieniu, powiedział: nie martw się, będzie wszystko ok. I takim przyjacielem Pan Bóg może być dla nas. I wielokrotnie to robi, posyłając swoich aniołów, różne osoby do nas, odpowiadając na nasze modlitwy, działając w naszym życiu niesamowite cuda. Ale w drugą stronę to tak nie działa. Pan Bóg nie potrzebuje kumpla, który go poklepie po ramieniu i powie: nie martw się, będzie dobrze. Dlatego my możemy odpowiedzieć na Bożą przyjaźń i Bożą miłość posłuszeństwem względem Jego przykazań, respektowaniem Jego woli, Jego standardów. Pan Bóg na tej podstawie chce, żeby człowiek właśnie budował z Nim intymną relację, intymną więź, przyjaźń. Więc z jednej strony On zapewnia nam to, czego my potrzebujemy w związku przyjaźni, a z drugiej strony pragnie w zamian otrzymać naszą lojalność i posłuszeństwo względem tego, czego On naucza, tak? Więc ze swojej strony życzę Wam, kochani, abyście potrafili zbudować taką przyjaźń z Panem Bogiem. Taką naprawdę głęboką zażyłość, jaką tylko z Nim jesteśmy w stanie stworzyć. Żaden człowiek nam tego nie zapewni, nawet najbliższy.
I oby Pan Bóg sprawił właśnie, żeby każdy ze słuchaczy Mocnego Fundamentu mógł tego doświadczyć. Ja właśnie teraz idę budować swoją relację z Panem Bogiem, właśnie taką przyjacielską. I idę na spacer modlitewny. Bardzo lubię to robić. Polecam komuś, kto jeszcze nie próbował. To jest naprawdę coś fantastycznego, bo w otoczeniu przyrody można o wiele głębiej odczuć Bożą obecność i wyraźniej usłyszeć Jego głos. No i co? Pozostaje mi pożegnać się z Wami, życzyć Wam miłego dnia. Liczę na Wasze lajki, subskrypcje, komentarze i widzimy się w kolejnych odcinkach. Ale zanim się wyłączę, przypomniałem sobie, że miałem się jeszcze pomodlić na koniec. Więc pozwólcie, że teraz się pomodlę. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy chociaż pokrótce rozważyć ten fascynujący fragment. Ty jesteś prawdziwym przyjacielem, Panie. Takim przyjacielem idealnym, który nie zawodzi i który zawsze czyni to, co jest właściwe i zawsze znajdzie odpowiednie słowo i odpowiednią metodę dotarcia do nas. Spraw, Panie, abyśmy ze swojej strony nie zaniedbywali niczego, co może pomóc tą obopólną przyjaźń budować. I abyśmy, Panie, też z tej przyjaźni z Tobą czerpali inspirację do tego, żeby tworzyć trwałe przyjaźnie z innymi ludźmi i wnosić w ich życie światło Twojej Ewangelii. W imieniu Pana Jezusa o to prosimy. Amen. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia następnym razem. Pa!